A dzisiaj zrobię mały odzyskowy test porównawczy i sprawdzę, w którym urządzeniu jest więcej surowców wtórnych. Czy w takim starym stabilizatorze napięcia, czy może w wysłużonym silniku, chyba od pralki. I tak, oba te urządzenia miały wylądować na złomowisku razem z innymi gratami z piwnicy, bo było wielkie sprzątanie. Ale poprzedni już ich właściciel drogą pantoflową najpierw zapytał mnie, czy nie chciałbym odkupić tych staruszków. No i tak też uczyniłem. Są z tej samej epoki, ważą podobnie i zapłaciłem za nie podobnie, a nawet tak samo, bo po dwadzieścia złotych za sztukę. No i dzisiaj sprawdzę, czy się opłacało, czy było warto, ale przede wszystkim, w którym tym urządzeniu będzie więcej surowców wtórnych. No i przede wszystkim szukam miedzi, bo chciałbym dorzucić ją do swojego depozytu w drodze do jednej tony. dwieście kilogramów już jest odłożone, no a tutaj z poprzednich odzysków jest kolejny taki cząstkowy depozyt. szesnaście kilogramów trzysta gramów, a ja sobie robię takie po dwadzieścia pięć kilogramów, żeby oszczędzać kręgosłup. No i tutaj jeszcze dziewięć brakuje. Nie sądzę, że dziewięć kilogramów miedzi wyciągnę z tych dwóch urządzeń, jeśli w ogóle. No ale trzeba to sprawdzić. Dobra, biorę się za robotę, a jeżeli jesteście ciekawi, to łapa w górę i lecimy z odzyskiem. Najpierw porównanie wagi, żeby mieć jakiś punkt odniesienia. Pierwszy wrzucam ten stabilizator napięcia z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. osiem kilogramów siedemset dziewięćdziesiąt sześć gramów. Liczyć osiem osiemset. A silnik to dziesięć kilogramów trzysta gramów. No, czyli jest między nimi półtora kilograma różnicy. A w którym będzie więcej dobroci, to się zaraz okaże. A w drodze losowania pierwszy pod młotek idzie silnik. To jest bardzo prosta konstrukcja. Trzy śrubki do odkręcenia lub odcięcia, jeśli nie będą chciały się odkręcić. Zaraz to sprawdzę. Myślę, że dużego problemu z rozłożeniem go na części pierwsze nie będzie problemu. No i przede wszystkim zobaczymy, czy w środku jest miedź. Ja stawiam, że tak, bo w tych starych konstrukcjach zawsze była miedź. I przypuszczam, że w tym modelu będzie podobnie. Dobra, wiaderko do złomu, żeby nic się nie plątało pod rękami. Te pokrywy powinny też zejść bez problemów. A może tak? O. Pokrywa wyszła razem z wirnikiem. W wirniku też jest aluminium i też można je jakoś wytopić. Ale ten wirnik też jest spory i mi do tygla póki co nie wejdzie. Pierwszy aluminium odlew. To na razie jako złom. I jeszcze z drugiej strony.
Tada! Patrzcie, nawet nie minuta i silnik praktycznie na wierzchu. I aluminium latające. Tutaj jest jeszcze jedna śrubka przykręcona i ona, przypuszczam, że będzie mosiężna. Przynajmniej tak wygląda. A jak jest w rzeczywistości? No jest mosiężna. Końcówka też, ale to są już takie drobiazgi, że pójdą do pojemnika zbiorczego. Dobra. Aluminium odlew. Tu jest jeszcze jedna śrubka. Też zapewne mosiężna. I takie drobiazgi też trzeba odzyskać. Tak jest. Kolejny mosiądz, a tu kolejny złom. Dobra, teraz należy przeciąć obudowę szlifierką, żeby się trochę rozluźniło. No i stojan wyjdzie już na wierzch. Później odciąć wianuszek standardowo, no i wyciągnąć resztę. Dobra, to działam. I obudowę mam naciętą. Ładnie wszystko się poluzowało. O, od razu do złomu. No a tutaj piękne uzwojenie. No i chwila prawdy. Chociaż ja już się domyślam, że tu jest miedź. No i jest miedź. Bardzo ładnie pomarańczowy kolor przebija, także świetnie. Wrzucam to w imadło, odcinam wianuszek, no i wyciągam jakoś, bo mocno poklejony. Ciekawe, jak to będzie z wydobyciem. Mam nadzieję, że zbyt długo się z tym nie zejdzie. Nie trwało to długo. Lisica znowu zdała egzamin. Wianuszek odcięty. Teraz trzeba tylko wydobyć resztę. No i muszę wam zaktualizować sytuację, bo ten silnik jest strasznie mocno zalakierowany i posilam się kluczem wybić z tej strony, tej odciętej, tak jak zawsze to robię, nie ma szans. Dlatego szarpię to wielkim kluczem. No i pomału zaczyna wychodzić, ale łatwo nie jest. No ale nikt przecież nie mówił, że będzie łatwo. Ale nie ma rzeczy niemożliwych. Dlatego działam dalej. Nie jest to może jakoś mocno, mocno wymagające dużej siły, ale jednak, jednak troszkę to trwa. Staram się tu zrobić większą dźwignię i powiem wam, że niektóre wychodzą te uzwojenia, a niektóre niestety strasznie mocno są zaklejone w środku. Mam nadzieję, że to wyjdzie wszystko w całości.
No widzicie, pomalutku, pomalutku wychodzi, aczkolwiek część się rwie. No dobra, jakby nie było, trzeba sobie z tym poradzić. Może od tej strony teraz spróbuję. O. I tu muszę coś podłożyć. Podkładam sobie młotek, żeby mieć się o co zaprzeć. O. I pomału, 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 pomału wychodzi. Niektóre drociki uciekają na podłogę, ale to się wszystko wyzbiera. Dobra, próbowałem też przebić śrubokręt tak przez, e, przez średnicę, można powiedzieć, i uderzać od, od drugiej strony, no ale też niestety się to nie udawało. Dobra, spróbuję złapać z tej strony, bo ta strona jest najgorsza. Nie chcę wyjść, tylko się rwie. Ale powolutku, powolutku, delikatnie, no coś tam się wysuwa. No. Okej. Mam nadzieję, że z tym stabilizatorem napięcia pójdzie łatwiej. No tam są dwa duże transformatory. I z nimi też nie powinno być problemu, ale wiecie jak to jest. Mocno ścisnąć. Tu podłożyć. Nie wygląda to mocno profesjonalnie, ale i profesjonalny być nie musi. O, dobra, kolejne włókna wychodzą, także nie ma tragedii. Dobra, męczę się z tym dalej. No i widzimy się, jak już to umęczę. dziesięć minut walki dużym kluczem mi się udało. Teraz pozostaje tylko praca precyzyjna, poddzielać te wszystkie włókna od tych folijek i wrzucić do wiaderka na miedź. No i praktycznie silnik zrobiony. Urobek z silnika oczyszczony i posegregowany. Dwie pokrywy aluminium odlew, wiaderko miedzi, wiaderko złomu. Ale poważę to na koniec, a teraz zobaczmy, co odda ten stabilizator. W pierwszej kolejności trzeba pozbyć się obudowy, odciąć później przewód. No i zobaczymy, co on ma w środku, ale tutaj już widać dwa ogromne transformatory. Chyba jest jakaś płytka w środku elektroniczna. <laughs> No to jedziemy z tematem.
Czy to się wszystko poodkręca? No coś się odkręca. Najlepsze jest to, że tu jest napis po rusku, a tutaj na tabliczce pod spodem po polsku. Takie kombo. Taka hybryda. Te boki są plastikowe. Gdzieś jeszcze trzymanie. Tutaj ta śrubka się nie, nie wykręciła. Dobra, chyba się wykręca. No patrzcie. Dobra, mamy to. No i zobaczmy, co tu w środku jest. Jeden transformator, drugi transformator, trzy ogromne kondensatory i to wszystko. Nawet nie ma żadnej płytki elektronicznej. No dobra, wydobywam te transformatory ze środka. One są przykręcone od spodu, każdy na cztery śrubki. Obudowa w złom. No a z kondensatorów, z kondensatorów, z transformatorów trzeba będzie wyciągnąć uzwojenie. No i przypuszczam, że tak samo jak w silniku też będzie miedziane. Transformatory wydobyte, oblepione czterdziestopięcioletnim kurzem, co raczej nie stanowi wartości <laughs> dodanej. Praktycznie jedyne dobroci to te transformatory, no i z półtora metra przewodu, z którego będzie mieć błyszcząca zapewne. Dobra, muszę je teraz porozkręcać, no i poprzecinać na pół. Także do dzieła. No i w sumie mogę lecieć z nimi na pieniek, są porozkręcane, ale ten jeden tu patrzę, że jest taką inną konstrukcją, bo tu jest tak jakby nacięty czy pospawany. O, i zobaczcie, się rozchodzi tutaj. O, tak jak niektóre z transformatory z mikrofalówek. Fajnie, tu tylko te dwie skrajne blaszki są jakoś przełożone, a tutaj uzwojenie być może ze środka sobie wyjdzie, no i wychodzi. To trzeba będzie zrobić na imadle, ale ten już jest inny, no i jego trzeba przeciąć na pieńku. No i procedura standardowa. Ciachamy w pół. Tak wiem, muszę sobie tutaj ten trzonek dorobić. No, solidna konstrukcja. Dobra, z drugiej strony i powinno się rozejść.
Nie chcę za mocno, żeby mi się nie rozpadło to uzwojenie i nie rozsypało po całym warsztacie. Oho. Tu się przecięło i jeszcze z drugiej dokończyć i będzie cacy. O, jeszcze parę włókien. Dobra, chyba mamy to. O, i jak ładnie. No i też ładna miedziucha. Dobra, na stół i wyciągamy. A teraz to już z górki. Te połówki powinny wyjść ze środka bez problemu. Tylko zrobię to <clears throat> nad wiaderkiem, co by żadnych strat i bałaganu sobie nie narobić. O, śrubokręt. Zaraz te papierki się z tego wyciągnie. Ładne uzwojenie, też miedziane, super. Troszkę złomu też będzie. No i ciekawe, który, który sprzęt oddał więcej miedzi. Ja jednak stawiam na silnik, ale jak będzie, to się zaraz okaże. Tu jeszcze jakieś drobiazgi. Wszystko trzeba powyciągać, pooddzielać. Poklejone niektóre dość mocno. Dobra, to za chwilę. A to tylko papierki do wydmuchania, także nie będzie z tym problemu. Drugą połóweczkę też sobie wyciągnę. O, tak ładnie. I cyk, ogarnięte. Ok, tu już nie ma nic do złomu. To też sobie ze środka wystukałem na imadle. Też wyszło bez problemu. Trzeba tylko to teraz oddzielić. O, ładnie zabandażowane było. No, wychodzi bez problemów. Także trochę łatwiej niż z uzwojeniami z tego silnika, ale już końcówka. Dobra, i tu praktycznie, praktycznie też jest gotowe. Też jest trochę papieru w środku, ale to już nie jest jakaś duża ilość i znacząca.
No, nie będę tego rozplątywał. Zważę po prostu w ten sposób, bo tu jest tylko troszkę papieru, a stąd zaraz powydmuchuję, powyciągam to, co się da. No i na rękę. No, trochę waży. Dobra, ogarniam tu. Jeszcze zdejmę izolację z tego przewodu. I chyba można ważyć ostatecznie. Skończyłem i zaraz się okaże, które urządzenie oddało więcej surowców. Po lewej stronie są te ze stabilizatora, a po prawej te z silnika. No a jak wiadomo, wynik końcowy najlepiej pokaże waga, która jest już na miejscu. I z racji tego, że pierwszy pod młotek poszedł silnik, to i surowce z niego też będą ważone jako pierwsze. No i na początek aluminium, odlew sześćset siedemdziesiąt sześć gramów, po pięć złotych to jest trzy trzydzieści osiem. Zapisuję. Teraz złom. Obowiązkowe tarowanie wagi i złom z silnika. siedem kilogramów dziewięćset osiemdziesiąt cztery gramy po siedemdziesiąt groszy to jest pięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. Po zapisaniu to już osiem dziewięćdziesiąt siedem. No i teraz miedź. Kolejne tarowanie wagi. I miedzi z silnika jest kilogram pięćset pięćdziesiąt sześć gramów. Po trzydzieści dwa złote to jest czterdzieści dziewięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. A po zapisaniu to pięćdziesiąt osiem złotych i siedemdziesiąt sześć groszy. Ja sobie to na karteczce zapiszę. pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt sześć. Zresetuję wagę. I zobaczymy teraz, ile surowca oddał ten stabilizator. Najpierw złom, tarowanie i złom na wagę. sześć kilogramów sześćset sześćdziesiąt osiem gramów po siedemdziesiąt groszy, cztery złote sześćdziesiąt siedem. I zapisuję. I miedź, bo tu był tylko złom i była tylko miedź. Tarowanie. Kilogram pięćset osiemdziesiąt po trzydzieści dwa złote, pięćdziesiąt złotych i pięćdziesiąt sześć groszy. Po zapisaniu pięćdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia trzy grosze, czyli trzy złote mniej, trzy złote i pięćdziesiąt groszy mniej. Ale jeśli chodzi o zawartość miedzi, w silniku kilogram pięćset pięćdziesiąt sześć, a w stabilizatorze kilogram pięćset osiemdziesiąt, czyli jeśli chodzi o zawartość miedzi, stabilizator wygrywa. A w sumie cały dzisiejszy odzysk daje sto trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a do miedzianego depozytu dokładam trzy kilogramy sto trzydzieści cztery gramy, co dopełnia worek do wagi dziewiętnastu kilogramów czterystu sześćdziesięciu czterech gramów i powoduje, że brakuje już tylko pięciu i pół do założonych na ten rok dwustu dwudziestu pięciu.